Witajcie kochani, z tej strony Gosia z kanału Greta Art Studio. Zrobimy sobie dzisiaj 4 karteczki z wykorzystaniem jednego zestawu stempli. Jest to zestaw stempli od My Favorite Things. Pokazywałam Wam moje zakupy i na grupie, i tutaj na kanale. Jeżeli jeszcze nie widzieliście mojego filmu zakupowego, to oczywiście go Wam podlinkuję u góry. I cóż, zabieramy się za robotę. Pierwsze co, to oczywiście stempluję sobie mojego super chłopca, bo tak nazywa się ten zestaw stempli. I stempluję go 4 razy, żeby móc do każdej z kartek go wykorzystać. Tylko tutaj Was przestrzegam, by jednak nie do końca używać archivala. Jeżeli posiadacie Memento, tusz Memento czarny, to zdecydowanie on lepiej się sprawdza do markerów alkoholowych. Ja zazwyczaj nie miałam problemu z archivalem, jeżeli chodzi o markery, natomiast tym razem mi się troszeczkę rozmazywał ten tusz, więc ja po prostu Was przestrzegam i polecam Memento do markerów. Ja niestety mój Memento mam troszeczkę wysuszony, dlatego nie chciałam go używać. Natomiast jeżeli Wy macie, to koniecznie wykorzystajcie Memento, bo na pewno wtedy praca będzie przyjemniejsza. Mam tutaj maskę też od My Favorite Things, balony, bo bardzo chciałam mieć właśnie takie balony do prac, do kartek urodzinowych, więc sobie zakupiłam taką maskę. To jest bardzo fajna sprawa, bo bardzo łatwo można przygotować kartkę urodzinową, co zresztą widzicie. I oczywiście wykorzystuję oksajdy do tuszowania, jak zawsze zresztą dobrze wiecie, że jeżeli jest film <laughs> kartkowy, to oksajdy pójdą w ruch na 100%, także to jest u mnie standard. Papier, który wykorzystuję, to jest papier Color Copy. To jest papier, który ja zazwyczaj używam do robienia kartek, do wszelkiego praktycznie wszelkich rodzajów prac, które ja wykonuję. Również wykorzystuję ten papier do markerów alkoholowych, ponieważ on się bardzo dobrze sprawdza. Na tym papierze markery się nie rozmazują, nie przesiągają jakby dalej na inne kolory, dlatego ja zazwyczaj z niego korzystam. I on nie jest zbyt drogi i tak naprawdę wszędzie dostępny, także ja generalnie polecam. I teraz, jak widzicie na ekranie, koloruję Gelly Roll. Ma takimi długopisami z brokatem tego mojego chłopca, bo stwierdziłam, że chciałabym, żeby jakby kolorystyka była taka mieszana, żeby było trochę różu, trochę niebieskiego, takie pastelowe bardziej kolory, aniżeli właśnie takie mocne, intensywne. Dlatego na początek pierwsza kartka, którą robię, to jest właśnie z wykorzystaniem takich kolorów. Wydaje mi się, że całkiem fajnie to wygląda, ponieważ są to tak naprawdę żelopisy, no to tutaj nie ma żadnego cieniowania na tym moim chłopcu, ale w niczym to nie przeszkadza, dlatego że No, generalnie jest to błyszczący element, bardzo dobrze widać ten brokat. Może nie na filmie, ale w rzeczywistości ten brokat jest mocno widoczny, dlatego ja tutaj się nie przejmowałam cieniowaniem, po prostu ten brokat nadaje już samego charakteru tej postaci. Oczywiście wykorzystuję też promarkery, które po prostu posłużą mi tutaj jako kolor ciała i także do włosów. Także generalnie w tym dzisiejszym filmie promarkery to jest taka moja podstawa kolorowania, ponieważ dawno już z nich nie korzystałam i trochę się zatęskniłam za promarkerami <laughs> i za każdym razem, kiedy biorę promarkery do ręki i zaczynam nimi kolorować, to taka dla mnie to jest tak ulga, taka mega przyjemność z kolorowania, więc po prostu zapominam o tym za każdym razem, że jak ja bardzo lubię używać promarkerów. Tutaj używam kredki, żeby troszeczkę nadać tym włosom bardziej charakteru, takie wiecie, włoski pojedyncze, żeby narysować, żeby to fajniej wyglądało. No i teraz przyszedł czas tak naprawdę na podpis. Wykorzystuję w tych wszystkich moich kartkach napisy, które są w tym konkretnym zestawie stempli, ponieważ stwierdziłam, że chcę po prostu wykorzystać cały ten zestawik jak najbardziej się da i wykorzystać każdy z niego element, więc te kartki po prostu będą dokładnie z tego zestawu stempli, łącznie z napisami. No i tutaj stempluję po prostu I think you are super, bo wydaje mi się, że to jest bardzo fajny napis akurat do tej konkretnej kartki. No i co? No i łączę po prostu wszystko ze sobą. Mam kilka skrawków takich papierów, z których wycinałam właśnie tego chłopca i je łączę po prostu, połączyłam 3 czy 4 kartki ze sobą i to stanowi po prostu moje podniesienie tego głównego panelu. Chciałam wykorzystać te resztki papieru, a i tak nikt nie będzie wiedział, że coś tam takiego pod spodem jest, więc warto jest wykorzystywać po prostu resztki. I ja tutaj już wszystko ze sobą łączę. Chłopca troszeczkę podnoszę na piance 3D, żeby był troszeczkę wyżej. No i praktycznie kartka jest gotowa. Jeszcze tylko będą oczywiście kryształki, które tam będą mi pasować kolorystycznie. No i to jest bardzo prosta kartka. Generalnie, kiedy zabierałam się za tworzenie tych kartek, to moim założeniem było nie tylko wykorzystanie właśnie tych stempli, tego zestawu stempli całkowicie, ale również, żeby do każdej kartki wykorzystać jakąś maskę, ponieważ już dawno też z masek nie korzystałam i postanowiłam je po prostu wykorzystać do każdej tutaj możliwej kartki, żeby było po prostu coś innego, coś ciekawego. A tutaj te kryształki, które przyklejam, to są tak naprawdę kryształki, które mi zostały po obrazku z Diamond Painting.
czyli takie kolorowe kryształki, które się przykleja do całego obrazu i stwierdziłam, że czemu by nie. Wykorzystam je tutaj do tej pracy, bo akurat kolorem mi pasują. No i kartka jest gotowa, wygląda bardzo fajnie według mnie. Następna kartka, no to cóż, zabierzemy się wpierw za kolorowanie tego naszego chłopca. I tutaj oczywiście wykorzystuję całą masę promarkerów. Wszystkie kolory, które będę wykorzystywać, oczywiście będą opisane na ekranie. Jeżeli byście chcieli powtórzyć dokładnie to, w jaki sposób ja koloruję tego mojego chłopca, ale powiem Wam, że ja, jeżeli chodzi o kolorowanie czymkolwiek i promarkerami również, to bardzo podchodzę do tego intuicyjnie. Nie zastanawiam się nad tym zbyt intensywnie, po prostu biorę kolory, które mi się wydają, że będą pasować, że będą fajnie wyglądały, że będą razem się łączyć. I po prostu zaczynam kolorować. Nie zastanawiam się ani za bardzo nad cieniowaniem, ani nad tym, z której strony ten cień powinien być. Po prostu podchodzę do tego bardzo intuicyjnie i bardzo na luzie, ponieważ, no wiecie, to jest kartka, to nie jest wielka praca, którą mamy gdzieś wystawić w galerii, czy też wystawić na sprzedaż jako nasze dzieło. To jest po prostu kolorowanie stempla i ono nie musi być idealne, ono nie musi mieć cienia w tym miejscu, w którym powinno być, bo uwierzcie mi, że osoba, która dostaje kartkę, ona się nad tym nie zastanawia, ona nie patrzy na to, czy my dobrze użyliśmy cienia, czy on jest z tej strony, czy z innej, czy te kolory się jakoś ekstra ze sobą łączą. Dla niej po prostu to, że ta kartka została przygotowana specjalnie dla niej i została po prostu tak pięknie pokolorowana, jest najważniejszą rzeczą, aniżeli to, że tam gdzieś tam coś ewentualnie wyjdzie albo ewentualnie nie do końca nam to się ze sobą połączy, to naprawdę nie ma takiego znaczenia. Podchodźcie do robienia kartek jako po prostu do takiej przyjemności, a nie do czegoś, co sprawia Wam trud. I też kiedy zastanawiacie się na przykład nad zakupem jakiejś stempli, sobie myślicie, nie, bo jeszcze nie umiem dobrze kolorować, to nie podchodźcie do tego w ten sposób. Jeżeli jakiś stempel Wam się podoba, zakupcie go i zacznijcie po prostu na nim testować, na nim się uczyć, na nim kolorować, bo jeżeli ten stempel konkretny Wam się podoba, to automatycznie pomysłów na pokolorowanie jest znacznie więcej i dużo przyjemniej się po prostu uczy na czymś, co sprawi Wam przyjemność, co będziecie chcieli bardzo mocno pokolorować. Także pamiętajcie o tym, że żeby nie podchodzić do tego jak do jakiejś wielkiej tragedii czy wielkiej nauki, podejdźcie do tego jak do zabawy, bo to jest najważniejsze i to spowoduje, że z chęcią po prostu będziecie sięgać po kolorowanie, po stemple, po markery, także pamiętajcie o tym. No i tutaj już widzicie, że kolejna maska weszła <laughs> na scenę. Tym razem mam maskę którą mam już od dawien dawna. Ja już nawet nie pamiętam, skąd ją mam. Prawdopodobnie dostałam ją w którymś skicie z My Scrapbooking Scrapbook, chyba tak to było. Nie, coś innego. W każdym razie kiedyś swego czasu kupowałam kity i w nich było też bardzo często maski. I ta maska u mnie troszeczkę przeleżała, więc stwierdziłam, że ona tutaj, te promienie idealnie mi się nadadzą do tego chłopca. I tutaj, jak widzieliście, za pomocą cieniutkiej washi pozaklejałam sobie co niektóre, co drugie w zasadzie promień, żeby móc właśnie pokolorować te moje promienie różnymi kolorami oksydów. I okej, no to, że te zaklejanie i przeklejanie później tych promieni zajmuje trochę czasu, to jest prawda, ale wiecie co, ten efekt końcowy tej kartki jest tak fajny, tak mi się podoba, że absolutnie nie żałuję tego, że zbawiłam się tą taśmą, że później ją tutaj za chwilę zobaczycie, że ją będę przeklejać znowu na co drugi jakby promień, żeby móc pokolorować innymi kolorami. Okej, no zajmuje to trochę czasu, ale warte. Warte jest to po prostu tego efektu końcowego. I ja jestem bardzo zadowolona, że się tego podjęłam, bo w ogólnym rozrachunku to wcale nie zajęło aż tak dużo czasu. Trzeba było się troszeczkę pobawić, ale naprawdę no nie stanowiło to żadnego problemu. Zresztą czemu by nie? Czasami od czasu do czasu można zrobić troszeczkę bardziej skomplikowaną kartkę, bo po prostu dużo frajdy ona nam sprawi i przede wszystkim dużo przyjemności, bo mi ogromnie się podoba ta kartka. Jestem mega zadowolona, że po prostu się pobawiłam troszeczkę dłużej nad nią i wyszła taka, jaka wyszła. Także pamiętajcie o tym, że czasami jak macie po prostu więcej czasu na to, żeby zrobić jakąś kartkę, to poszalejcie. Po prostu spróbujcie wykorzystać najbardziej szalone pomysły, jakie macie, chociażby one miały zająć naprawdę sporo czasu, bo możecie się zdziwić, jakim fajnym efektem Was ta kartka może zaskoczyć. Ja jestem bardzo zadowolona, że tutaj właśnie to wykorzystałam, bo super, po prostu super mi to wyszło. Fakt faktem, w pewnym momencie zrobię błąd i mi się po prostu poplami ten mój cały panel, co zresztą Wam pokażę. Ale ja się nigdy nie poddaję, nawet jeżeli sama narobię sobie ambarasu, to później staram się z niego wyjść <laughs> obronną ręką, żeby się po prostu nie denerwować, żeby nie wyrzucać tego, co już zrobiłam, no bo szkoda, po prostu szkoda. I warto jest po prostu ciągnąć dalej to, co żeśmy zaczęli robić, bo tak naprawdę nawet jeżeli zrobimy jakiegoś babola, to można go naprawić w inny sposób, czasami po prostu dodając więcej brudu niż było wcześniej. <laughs> Zobaczcie, jak te promienie fajnie wyglądają. Po prostu ta mieszanka kolorów jest świetna. Tutaj pierwszym błędem było to, że nie doczyściłam do końca tego mojego tej mojej szczoteczki, bo ten kolor niebieski to nie jest do końca ten kolor, który mamy oczywiście w tym panelu. <laughs> Używam wody i oczywiście użyłam brudnego ręcznika. Może Wy tak tego nie widzicie, ale niestety na tym moim panelu powstały takie brzydkie, pomarańczowe plamy. No to co? Gosia wzięła spraye i zrobiła kolejne plamy. No bo czemu by nie? Skoro już mam jakiś brud, skoro mam plamy na całym panelu, no to trzeba ich zrobić więcej. <laughs> Więc wzięłam po prostu spraye Oxide'a i zrobiłam kolejne splesze, żeby mi się to po prostu połączyło. Teraz biorę farbki z Actiona, takie ze złoceniami, z takim metalicznym kolorem i po prostu dodaję wody i kolejne splesze idą na to. Jak ma być brudno, to na całego. Nie będziemy się powstrzymywać. A te farbki jeszcze dodatkowo dają nam takiego blasku, no bo farbka jest złota, więc dodaje nam jakby dodatkowego takiego błysku w momencie, którym z innego kąta pada światło, więc czemu by nie. Dodaję jeszcze odrobinę papieru takiego brokatowego w kolorze srebra i oczywiście, no żeby nie marnować tego, co jest w środku tego całego papieru, to wycinam po prostu za pomocą wykrojnika sobie ten środeczek papieru i wykorzystuję tylko i wyłącznie rameczkę, no bo no, umówmy się, papier taki specjalny jest drogi, poza tym no szkoda, po prostu szkoda marnować takiej ilości papieru, więc ja po prostu wycięłam sobie środek. Ten papier, który ja wykorzystuję, jest od Sizzixa. Mają takie fajne zestawy 6 różnych papierów specjalnych w tych mniej więcej samych kolorach, czyli na przykład same złote, same srebrne, różowe złoto i tak dalej. I ja mam właśnie kilka takich zestawów i ten papier właśnie brokatowy jest z tego zestawu. Ja jestem z nich bardzo zadowolona, bardzo mi się podobają, bardzo dobrze mi się z nimi pracuje, dlatego wiecie, <laughs> im więcej mi zostanie, tym lepiej. <laughs> Wykorzystam do większej ilości prac. Wiadomo jak jest. No i co? No przyszedł czas tak naprawdę na napis, który mi będzie pasować do tej mojej pracy. No i postanowiłam podstemplować go oksydem niebieskim, żeby był po prostu pasującym kolorem do tych moich promieni. I tutaj You Are Superhero i jeszcze używam do tego embossing na gorąco, tylko że to jest Distress Glaze. Distress Glaze ma to do siebie, że on nie zmienia, znaczy on zmienia jakby kolor tuszu, natomiast jest on transparentny, więc jak nałożyłam niebieski na niebieski, to ten mój napis nadal był niebieski, a o to mi właśnie chodziło. A chciałam też, żeby się błyszczył, żeby miał jakiś dodatkowy efekt, dlatego po prostu użyłam sobie tego Distress Glaze, no bo czemu by nie, skoro go mam, to go używam. No i teraz tutaj wycięłam oczywiście za pomocą wykrojnika mój napis i też jakby cień tego napisu w takiej chorągiewce i to będzie tak naprawdę moja kartka.
Wsadzam jeszcze taśmę tą 3D na ten napis, żeby troszeczkę go podnieść. I to będzie tyle. Zobaczcie, no ta kartka jest naprawdę świetna. To, że zrobiliśmy babola gdzieś tam po drodze, w niczym nie przeszkadza, bo spowodowało to po prostu, że musieliśmy dodać troszeczkę więcej innych elementów, ale one spowodowały, że ten nasz super chłopiec jest taki, wiecie, ta energia z niego płynie razem z tymi wszystkimi spleszami, także no kartka mi się bardzo podoba, naprawdę jestem z niej mega zadowolona i mam nadzieję, że Wam też się podoba i że będziecie próbować robić też coś w tym rodzaju, także polecam, polecam, bo naprawdę było warto. Kolejna kartka będzie kartką DL. I tutaj też wykorzystuję maskę, tylko tym razem przeciskam pastę strukturalną przez maskę z gwiazdkami. Ta maska jest z Actiona? Nie, z AliExpress. Ja ją kupiłam milion lat temu na AliExpress i cały czas jej używam, bo są bardzo fajne, malutkie gwiazdeczki. I oczywiście jak już mam to wszystko przeciśnięte, to zaczynam używać spray Lindy's Gang. No te spraye są fajne, bo mają taki, wiecie, efekt troszeczkę brokatu. Chociaż ten niebieski i żółty nie, tylko ten zielony, który teraz użyłam. Natomiast z tymi mgiełkami mam taki problem, że te aplikatory, one nie zawsze działają tak, jak ja bym chciała. I one mnie troszeczkę tym denerwują. No ale trudno, mam jakie mam, takie używam i myślę, że nawet całkiem fajnie to nasze tło wyszło. Jest dużo ciekawsze niż się spodziewałam, że będzie, więc w ogólnym rozrachunku cieszę się, że wykorzystałam właśnie te spraye, czyli oczywiście sprayuję, suszę na międzyczasie, żeby mieć po prostu jakby dodatkowe splesze na tym naszym papierze. I co ciekawsze jest to, że ja nie używałam tutaj absolutnie papieru akwarelowego, tylko używałam dokładnie ten sam papier kolor copy, ponieważ wiecie, ja mam bardzo dużo skrawków od jakichś tam innych prac i ja po prostu staram się zużywać te skrawki tak, żeby mi nie zalegały. I po prostu wykorzystuję nawet do spray, które w zasadzie powinny być na papierze akwarelowym, ale czasami nie trzeba, czasami nie trzeba. <laughs> Jak widzicie, tu całkiem fajnie to wygląda. Wykorzystałam oczywiście Oxide'a, żeby zrobić sobie jakby obramowanie tego mojego panelu. No i tutaj przychodzi czas na napis. Tutaj będzie Happy Birthday, po prostu w kółeczku podstemplowany. I tutaj też wykorzystuję kolor czarny, bo Tak mi się wydawało, że ten czarny będzie tutaj najbardziej mi pasował. Mam też wycięty niebieskie kółko, takie granatowe, żeby mi pasowało do panelu. I tutaj wykorzystuję tę taśmę dwustronną klejącą i klej jednocześnie, dlatego że ten papier jest, przez to, że nie jest akwarelowy, mocno się powyginał i chciałam, żeby on po prostu szybko się przykleił. Czyli taśma szybko w tym momencie się przykleja, a jak już klej wyschnie, to już złapie całkowicie i nic mi się nie będzie przesuwało, nic mi się nie będzie robiło, dlatego tak naprawdę w tym przypadku wykorzystuję i taśmę, i klej, żeby załapało od razu, ale też żeby się trzymało na dłuższą metę za pomocą kleju. No, także tak. Stwierdziłam, że czegoś mi jeszcze brakuje tutaj na tym panelu, więc z papierów specjalnych, tym razem złoty z brokatem, wycięłam takie cieniutkie paseczki i stwierdzam, że je po prostu na brzegach poprzyklejam, żeby jednocześnie nachodziły na ten papier z gwiazdkami i też trochę nachodził na papier ten biały, bazowy, bo chcę, żeby po prostu ten złoty był takim łącznikiem <laughs> tych dwóch papierów i wydaje mi się, że to bardzo fajnie wygląda właśnie przez dodanie tego złota. Jest taki po prostu, no jakby ciekawszy efekt według mnie. No i oczywiście babole, bo jakby inaczej, <laughs> więc za pomocą elektrycznej gumki je ścieram. Na te moje kółeczka nakładam taśmę 3D i po prostu przyklejam, łączę to ze sobą i zaraz po prostu będę łączyć całą tą kartkę w jedność. <laughs> No i tutaj przykleiłam oczywiście, znaczy odkleiłam tą taśmę z góry i z dołu, ze środka zapomniałam, ale to nawet lepiej, bo za wysoko przykleiłam kółeczka. No i tutaj się skumałam, <laughs> że nie odkleiłam tej taśmy zabezpieczającej. No i łączę po prostu to. I tutaj przez to, że ten mój panel jest tak intensywny, tak kolorowy, to uznałam, że kolorowanie chłopca jest bezsensowne, bo ten jakby panel, te całe tło ma stanowić jakby ten najważniejszy punkt i na nim dzięki temu ten nasz chłopiec się mocno wybija. Więc po prostu go nie kolorowałam, bo nie trzeba. Jak macie takie intensywne tło, chociażby nawet z papieru, takiego, którego Wy nie robiliście, tylko gdzieś tam z jakiejś kolekcji, to nie musicie tak naprawdę swoich postaci kolorować. Wystarczy, że one na tym tle będą się wybijać, bo jak będą po prostu czarne obramowanie na białym tle, to i tak będą super wyglądać. No i tutaj zaczęłam przyklejać takie mam cekiny, można w sumie powiedzieć, takie elementy gwiazdeczki, takie drobniutkie, niebieskie, granatowe w zasadzie. No i tak zaczęłam je przyklejać, przyklejać, a w pewnym momencie doszłam do wniosku, że a może obkleję dookoła tego kółka? No i to właśnie widzicie, już obcięłam ten <laughs> czas przyklejania i bardzo fajnie to wygląda. Bardzo mi się właśnie to spodobało, że jednak te gwiazdki takiego dodają charakteru. Zresztą ten chłopiec wygląda, jakby gdzieś stanął na kuli ziemskiej. Taki fajny efekt wyszedł. Bardzo mi się też ta kartka podoba.
No i tutaj mamy ostatnią karteczkę. Już mamy pokolorowanego chłopca dokładnie w ten sam sposób, w jaki kolorowałam tego w drugiej kartce. Więc jeżeli chcecie, cofnijcie się po prostu do tego etapu kolorowania, bo to są te same markery w tych samych kombinacjach, także tutaj nie było nic nadzwyczajnego i nic nowego. Natomiast tutaj używam takiej techniki jakby łapania koloru, smooshing to się nazywa na polski, ciężko jest to w zasadzie przetłumaczyć, czyli używam dwóch kolorów oksydów, które rozcieńczam trochę wodą i po prostu pobieram te kolory na papier. I tutaj tak samo, powinien być to papier akwarelowy, ale tak jak mówiłam, ja wykorzystuję resztki papierów tych, które posiadam, więc tutaj po prostu wzięłam sobie tak samo kolor kopii i pobrałam kolor z oksydów na ten papier. Papier się powyginał, ok. Ale tak naprawdę ten efekt jest tak samo fajny jak na papierze akwarelowym, więc tu się nie przejmuję. No i tutaj dodatkowo oczywiście maska, tak jak Wam powiedziałam. Przejeżdżam przez tą moją maszynę z gumą. Ponieważ to nie jest oryginalna guma, to musiałam dodać jeszcze troszeczkę papieru i dodatkowo jeszcze tekturę, żeby uzyskać taki właśnie efekt wybrzuszenia. Tutaj na filmie nie do końca to widać, ale później na zdjęciu będzie bardziej widoczny ten właśnie efekt wypukłości. No i tutaj mamy za pomocą wykrojników powycinane takie kształt, ale ciasteczka, <laughs> ciasteczkowe DL. I myślę, że to będzie fajne właśnie tło do tego naszego papieru. No i tutaj wykorzystuję jeszcze gwiazdeczki i błyskawice z tego zestawu stempli i stempluję tutaj na tym naszym panelu, no bo wiecie, no chciałam wykorzystać dokładnie wszystkie możliwe elementy, które są w tym zestawie, więc gwiazdeczki też musiały być i błyskawice tak samo. I teraz już zaczynam łączyć to wszystko ze sobą. Oczywiście pianka 3D i przyklejamy na ten ciasteczkowy wzór czerwony. Co najlepsze, okazało się później, jak już tak przykleiłam, że w zasadzie przykleiłam jakby drugą stronę tego panelu, bo ta ładniejsza z wykrojnika to jest właśnie ta, na której <laughs> nakładam klej, ale tego w ogóle nie widać, po prostu ja się zorientowałam, kiedy się bliżej przyjrzałam, ale to nie ma znaczenia, totalnie nie ma znaczenia. Ja mam też wykrojniki do tego zestawu stempli i w tych wykrojnikach była właśnie maska, którą wycięłam oczywiście w białym papierze, pokolorowałam tymi samymi markerami i teraz nakleiłam na tego chłopca, żeby mi to po prostu pasowało do całej tej postaci. No i tu wykorzystuję oczywiście znowu napis też z zestawu You are Superhero i to będzie też w zasadzie wycięte tym samym wykrojnikiem, tutaj banerkiem, żeby mi to pasowało do Do tutaj banerku tła czerwonego, także starałam się po prostu połączyć kolorystycznie to wszystko ze sobą i starałam się też wykorzystywać tak naprawdę podobne kolory i markerów, i tuszy, żeby mi się to po prostu ze sobą łączyło. No i co? No i tutaj przyklejam tak naprawdę ten mój napis, przyklejam chłopca i praktycznie kartka będzie gotowa. Tutaj nie trzeba było tak naprawdę nic więcej dodawać, bo wszystko już jest. Tutaj staram się Wam pokazać ten efekt. O, tutaj lepiej widać efekt tłoczenia. Dodaję to takiego fajnego, czegoś innego po prostu do tej kartki. Mam nadzieję, że te prace Wam się podobają, że będziecie robić swoje kartki i że nie będziecie się poddawać, kiedy coś Wam nie wyjdzie. Pamiętajcie, że wcale nie trzeba mieć wielkiego zestawu stempli, żeby zrobić jakieś fajne prace. Także po prostu wystarczy usiąść i zacząć kombinować z tymi materiałami, które macie, z tuszami, które macie, z dodatkowymi jakby maskami i innymi rzeczami, wykrojnikami i tak dalej. Także nie poddawajcie się nigdy, kiedy robicie swoje prace, bo po prostu warto poświęcić trochę czasu na taką, wiecie, dobrą zabawę, bo dla mnie robienie tych kartek to była dobra zabawa. Dzięki Wam bardzo za uwagę, dzięki za to, że tutaj jesteście i że byliście ze mną w tak długim filmie. Mam nadzieję, że zobaczymy się w kolejnym filmie, także trzymajcie się ciepło. Pa, pa!